Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam Państwa w rozmowie Gońca. A moim i Państwa gościem jest pan profesor Andrzej Rychard, socjolog, profesor nauk humanistycznych z Polskiej Akademii Nauk. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czy sądzi pan, że elektorat rządzącej koalicji, czy oni będą zadowoleni, jeżeli to skończy się w tej kadencji na przykład aktami oskarżenia, a do więzienia nie trafią po prostu tak, takie postacie jak Daniel Obajtek, Zbigniew Ziobro?
Wie pan, Polacy patrzą na życie polityczne i w ogóle na demokrację pod kątem sprawczości i skuteczności. To jest to słynne, okropne słowo dowożenie, prawda, które dominuje w polskiej publicystyce. Czy dowieźli, czy nie dowieźli. Notabene badania Europejskiego Sondażu Społecznego pokazują, że, e, że dla Polaków właśnie demokracja bardziej kojarzy się z czymś, co ma coś załatwić, niż z czymś, co ma przestrzegać jakichś procedur. To jest takie bardziej celowościowe patrzenie na demokrację niż proceduralne. E, dlatego ta sprawczość jest niezmiernie ważna. No i teraz tak. Czy się uda kogoś aresztować, czy się uda kogoś wsadzić, czy się uda kogoś skazać nawet. No to zaczęło być tym głównym kryterium oceny całej praworządności i w ogóle systemu instytucji. Taki, no moim zdaniem, tak jak mówiłem poprzednio, trochę nadmiernie prawny sposób patrzenia na to wszystko. To nie może być jedyne kryterium. Ja myślę, że dobrze zrobił pan minister Żurek, że zaczął nie od tego, że wyszedł i powiedział, a ja zamierzam zrobić dochodzenie, spowodować, żeby się prokuratura zainteresowała tym, tym i tym i mam nadzieję, że będą akty oskarżenia wobec tego, tego i tego. Nie. On zaczął od czegoś, co jest absolutnie w jego rękach. Wyszedł i powiedział, ja zrobiłem i będę dalej robił to, to i to na swoim podwórku, będę czyścił po to, żeby móc polegać na tych, z którymi będę musiał współpracować, a na niektórych nie mogę polegać, ponieważ oni wyrazili, prawda, lojalność wobec e, takich działań K R S-u, z którymi ja się na przykład nie zgadzam i tak dalej, i tak dalej.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Więc z, po, pokazał, że można być skutecznym w takim wymiarze, jak gdyby zaczęcia od porządkowania tego, co jest absolutnie w jego rękach. I to już jest dużo. Czy, tak jak pan pyta, e, czy jemu się uda doprowadzić e, do procesów sądowych, już nie mówiąc o ławach oskarżonych, prawda, wobec tych kilku osób, no to to jest ważne, ale ja myślę, że ważne byłoby też, aby on potrafił przekonać opinię publiczną, że nie tylko na tym, że oskarżony będzie Obajtek i parę podobnych mu osób, polega w Polsce przywracanie praworządności, tylko na budowie sprawnych, dobrych instytucji. To jest strasznie trudne, bo wie pani, wie pan, Obajtka to się łatwiej widzi. Jak się mówi Obajtek, to wiadomo, o co chodzi. Jak się mówi instytucja, a to już takie trochę nudziarstwo dla ludzi. To strasznie trudno jest o tym, o tym mówić w sposób atrakcyjny, ale mam nadzieję, że Żurek potrafi.
Pojawiają się już takie opinie, na przykład profesora Antoniego Dudka, że niebawem czeka nas największa polityczna wojna w trzeciej Rzeczpospolitej. Czy sądzi pan, że to właśnie na to się zapowiada? Czy Karol Nawrocki i rząd pójdą na najmocniejsze zwarcie w naszej erze politycznej?
Można tak sądzić na podstawie tych enuncjacji i przygotowań obydwu stron. Bardzo agresywne i kompletnie niepotrzebne słowa elekta o Tusku jako najgorszym premierze i z jednej strony, no a z drugiej strony coś, co jest jeszcze do końca niejasne, cały pakiet ustaw, że to będzie paromiesięczny proces, on kiedyś powiedział, z którym on rozpocznie całą swoją jak gdyby inicjatywę legislacyjną, więc widać, że będzie aktywność z tamtej strony. Po stronie Tuska też widać, no chociażby w jego wywiadzie w jednej z prywatnych telewizji, gdzie przedstawił się jako no, przywódca, który wie, do czego dąży, wie, jakie są zagrożenia dla Polski, mówi o tym realistycznie, wyraźnie, choć nie wzbudza paniki zarazem, bo stwarza wrażenie osoby, która nad tym panuje. E, I mówi, że on wie, gdzie są granice kompetencji prezydenta, a gdzie są kompetencje premiera. W związku z czym tak, można się tego spodziewać. Czy to będzie aż taka ogromna wojna? Nie wiem, bo ja muszę powiedzieć, że zostawiam sobie jakiś, jakiś fragment jak gdyby na niepewność. Nie tylko dlatego, że myśmy, że myśmy przeżyli bardzo wiele wydarzeń, które było kompletnie nieoczekiwanych w polskiej historii ostatnich lat i w ogóle na świecie, ale dlatego, że tak naprawdę my o, o panu Nawrockim, no, poza rozmaitymi, mało ciekawymi rzeczami dotyczącymi jego życia osobistego i pewnymi enuncjacjami, które mogą no, trochę źle, trochę to może jest łagodnie powiedziane, źle świadczyć o jego poglądach na, na demokratyczne instytucje, to my bardzo niewiele o nim wiemy. I ja być może w swojej naiwności zostawiam sobie jakiś element takiej no, lekko, nie wyłącznie pesymistycznej niepewności, tak bym powiedział. Czyli być może się, być może się czegoś nauczymy innego o nim. Być może on się czegoś nauczy. Ja nie jestem przekonany, czy on jest już do końca aż tak uformowany, ponieważ on jest zupełnie nowy w polityce, a poza tym jestem bardzo ciekaw, jak będzie wyglądała jego relacja z obozem, który go wypromował, czyli z PiS-em, a głównie z Jarosławem Kaczyńskim. Czy tam będzie bardzo silny związek, czy coś w rodzaju szorstkiej przyjaźni.
Prokuratura zamierza zająć się słowami marszałka Szymona Hołowni na temat zamachu stanu. Czy widział pan profesor kiedykolwiek na przykład w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości taką sytuację, że Jarosław Kaczyński ogłasza koniec wojny w koalicji, a następnego dnia poseł PiSu, poseł Solidarnej Polski oskarża na przykład ówczesnego premiera o romans, a następnego dnia z kolei lider kolejnej partii mówi o tym, że był namawiany do zamachu stanu. Czy to miało wzmocnić koalicję?
No wie pan, to jest przykład na to, jak pewnego rodzaju infantylne zachowania mogą prowadzić do dosyć poważnych konsekwencji. Co prawda do tej pory najbardziej poważne i dewastujące dla swojej wiarygodności konsekwencje odnosi sam marszałek Hołownia, którego poziom zaufania już szoruje zupełnie pod dnie w ostatnich sondażach. Ale wie pan, jeżeli się wychodzi i mówi, że przychodzili do mnie i namawiali do zamachu stanu, ale ja jestem, prawda, człowiek, który się zamachowcom nie kłania, prawda, i nie uległem tym pokusom, no to jaki to jest przekaz? No to jest przekaz taki, że, że ci ludzie, którzy postulowali, nie wiem, no wstrzymanie, opóźnienie procesu zaprzysiężenia, z czym ja się akurat nie zgadzam, ponieważ ja, ja y, ufam tym analizom, które pokazały, że, że ten wybór e, no jednak e, ostałby się tak czy inaczej, gdybyśmy nawet wszystko przeliczyli. E, natomiast rzeczywiście skala błędów była porażająca i nieakceptowalna. W związku z czym ci ludzie, którzy chcieli i chcą nadal jak gdyby pewnej weryfikacji tego wyniku, żeby do końca wiedzieć, ile głosów dostał jeden, a ile głosów dostał drugi, żeby nie kończyło się na tym, że na pewno jeden dostał więcej, a drugi dostał mniej, e, bo to jest, to jest pewne moim zdaniem, e, no to ci ludzie to nie są zamachowcy, to są zatroskani obywatele. I teraz jeżeli się nazywa ich zamachowcami, to po co? No po to, żeby pokazać, zobaczcie, inni źli ludzie przychodzili i kusili mnie do złego, ale ja jestem opoką demokracji. Ja jestem moralnie najwyżej i ta próba wspinania się moralnie bardzo, bardzo wysoko może skończyć się bolesnym kontaktem z glebą. I tak w tej chwili moim zdaniem jest, jeśli chodzi o marszałka Hołownię. Muszę powiedzieć, że to jest bardzo trudny punkt w koalicji, bo on tam ma jednak tych trzydziestu jeden czy trzydziestu dwóch posłów. W jakimś stopniu ta większość wisi także, wisi także na Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt. No ale e, jak się porówna jego zachowanie do zachowania drugiego koalicjanta, jakim jest Lewica, no to, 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 to jest, wie pan, kompletna różnica. To jest inaczej, inne jednak, poziom lojalności jest zupełnie inny i tutaj yy, no jestem, muszę powiedzieć, bardzo zdegustowany, a jednocześnie zbudowany pewnym rodzajem spokoju reakcji Donalda Tuska na to, który jest realistycznym politykiem.
Ale to, wie pan, to, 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 to nie wróży najlepiej. No inna sprawa, że po drugiej stronie, gdzie się próbuje budować niby jakąś potencjalną, może nie koalicję, ale jakiś flirt między Konfederacją a PiS-em, no to też dochodzi do zaognień, prawda? Jeżeli lider jednego ugrupowania nazywa lidera drugiego ugrupowania nieomalże gangsterem, prawda?
Premier Donald Tusk powiedział jednak, że w polityce nie powinno być miejsca na wyścigi zdrajców, głupców, ludzi bez wyobraźni. Czy zdaniem pana profesora miał na myśli marszałka?
Mógł mieć, wie pan, bo no dla mnie to jest po prostu yy, poza negatywnymi konsekwencjami na razie głównie i w domyśle na szczęście w moim przekonaniu tylko dla niego, yy, to to przede wszystkim pokazuje taki brak, no brak pewnego rodzaju inteligencji politycznej. I to u człowieka, który, prawda, mieni się być niezmiernie sprawnym właśnie i sprytnym yy, politykiem, yy, mógł mieć na myśli, a w każdym razie jego, mówiąc te słowa pan premier, a w każdym razie ja myślę, że opinia publiczna ma prawo myśleć, że premier Tusk mógł myśleć o nim.
Andrzej Stankiewicz w Onecie w stanie wyjątkowym powiedział, że Jarosław Kaczyński rzekomo uwiódł marszałka Hołownię, który jest nim zauroczony. Jak w takim razie można wytłumaczyć te nocne spotkania drugiej osoby w państwie z, no właśnie, Adamem Bielanem, Michałem Kamińskim, Jarosławem Kaczyńskim? Czy w ogóle druga osoba w państwie powinna przewidywać reakcję społeczeństwa, jeżeli o dwunastej w nocy, o pierwszej w nocy przyjeżdża do mieszkania spotykać się z Jarosławem Kaczyńskim, tuż prze, przed właśnie decyzjami dotyczącymi zaprzysiężenia?
No, wie pan, czy druga, czy dziesiąta osoba w państwie, jeżeli idzie na nocne spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim, przede wszystkim powinna była mieć na tyle e, braku deficytu w ogarnięciu sytuacji intelektualnie, żeby wiedzieć, e, że Jarosław Kaczyński to z całą pewnością wykorzysta tak, żeby wzmocnić swoją pozycję, a tego kogoś ewentualnie uzależnić albo jakoś przydusić. To, to, to naprawdę nie trzeba gigantów intelektu, żeby to, znając Kaczyńskiego, przewidzieć. No nie zostało przewidziane. No to świadczy moim zdaniem o tym, o tym słabym rozpoznaniu jak gdyby zachowań politycznych, jakie, jakie w Polsce się dzieją przez pana marszałka. On tego, on tego jak gdyby nie przewidział, chyba że pomyślał sobie, co byłoby już kompletnym przejawem infantylizmu, że ja ich wszystkich przechytrzę i wyjdę tutaj na tego, który chce rozgrywać i który chce, prawda, pokazywać, że no właśnie tak, już te dwa obozy są męczące dla ludzi, ja będę tym, który będzie trzeci, bo ja potrafię rozmawiać z każdym. No, To nie działa, wie pan. Ja, ja sobie myślę, kiedy taki właściwie też tutaj bardzo krytycznie się wypowiadam yy, o tym, co zrobił ostatnio i co robił także wcześniej pan marszałek Hołownia, to jest jednak jeden aspekt, który też powinniśmy wziąć pod uwagę. Yy, Platforma, Koalicja Obywatelska, no krytykują, prawda, te zachowania i tak dalej. Dużo takich, powiedziałbym, niemal złorzeczeń stamtąd słychać. A oni powinni go ozłocić właściwie. Dlaczego? Ponieważ w sytuacji przegranej e, Trzaskowskiego w wyborach otwierało się strukturalnie miejsce na jakąś trzecią siłę. Rzeczywiście się otwierało. No ale co? Trzecia siła się skompromitowała. E, I w zasadzie komunikat, te kompromitujące działania marszałka Hołowni, komunikat, jaki wysyłają do, do opinii publicznej, e, to jest e, właściwie i ten komunikat, jaki płynie ze strony koalicji rządzącej po tych jego nieakceptowalnych zachowaniach, to jest taki. Chcecie trzecią drogę, będziecie mieli taką trzecią Hołownię, prawda? Zobaczcie, to już lepiej jednak my jesteśmy, no bo zobaczcie, do czego prowadzą miraże trzeciodrogowości. Trochę skompromitowana została ta idea, a było i wciąż jest na nią strukturalne miejsce. Już bardziej e, być może Konfederacja będzie próbowała to wypełnić zupełnie inny rodzaj, innym rodzajem trzeciej drogi, no ale też zobaczymy, czy jej się to powiedzie, bo do tej pory wysiłki trzeciodrogowości w Polsce, można znaleźć parę przykładów nazwisk, raczej się nie udawały.
Skąd zdaniem pana profesora bierze się w Polsce, akurat w Polsce, ten fenomen takiego wzrostu dla skrajnej prawicy, dla partii nawet Grzegorza Brauna? Bo trzeba sobie powiedzieć jednak, że jesteśmy państwem, które w ostatnich latach naprawdę cały czas zyskuje, niezależnie od władzy finansowo. Ten poziom życia w Polsce jest coraz większy. Z takich lęków to mamy oczywiście wojnę, e, wojnę między Rosją a Ukrainą tuż przy naszej granicy. No ale z drugiej strony w Europie ten lęk przed migrantami pojawił się na pewno też z powodu migracji, która trwa przez dwadzieścia trzydzieści lat niekontrolowanej. Wiadomo, jak to wyglądało w tych krajach innych, ale skąd w takim razie ten lęk bierze się u nas?
Ja myślę, że on do pewnego stopnia bierze się właśnie z tego, że jednak dla jakiejś tam części, nie takiej małej społeczeństwa, zaczęło się żyć coraz lepiej. Mimo wybitnych i dużych i szkodliwych i bolesnych, jak gdyby enklaw, a nawet więcej niż enklaw nierówności społecznych. Mimo tego, że właśnie te dochodzenie do relatywnej zamożności jest bardzo nierówno rozłożone, no jednak ludzie widzą, że jakoś idzie to wszystko do góry. I być może poczucie zagrożenia spowodowane tym, co się dzieje za naszymi granicami, e, także e, przede wszystkim wojną w Ukrainie, ale także właśnie tym ciśnieniem migracyjnym w innych krajach Europy, powoduje, że łatwiej jest jak gdyby manipulować tym strachem i wzbudzać go jeszcze bardziej i wzbudzać niepewność, i to może powodować zwrócenie uwagi społeczeństwa ku takim no, bardziej radykalnym formom. Aczkolwiek ja muszę powiedzieć, że zawsze jestem bardzo ostrożny z takim twierdzeniem, że no, że to jest pewien nieuchronny proces, że społeczeństwa się przesuwają na prawo, że to na całym świecie tak jest i że w Polsce też tak idzie. Ja wtedy zawsze mówię, nie należy mylić głębokości zmian, jakie wprowadzają rozmaite władze, od Trumpa poprzez PiS w ciągu ośmiu lat i tak dalej. Nie należy mylić głębokości tych zmian z ich nieuchronnością, ponieważ te zmiany w dużym stopniu są wynikiem relatywnie niewielkich zwycięstw wyborczych. I tak naprawdę wciąż jest wszystko w naszych rękach. Pan Andrzej Machowski, znany analityk, pokazał, że gdyby te młode kobiety i młodzi mężczyźni, którzy poszli w wyborach parlamentarnych w dwudziestym trzecim roku, do końca rzeczywiście byli zmobilizowani i poszli w wyborach prezydenckich, to wygrałby Karo-, Rafał Trzaskowski. Większością jeszcze mniejszą niż wygrał Nawrocki, ale by wygrał. W związku z czym tak naprawdę nie czyńmy wrażenia, że oto jesteśmy niewolnikami nieuchronnego procesu historycznego. Nie myślmy, tak jak to się kiedyś myślało w tym słynnym filmie pana Chęcińskiego Rozmowy kontrolowane, gdzie się pojawiał e, oficer Ludowego Wojska Polskiego i powiadał tak: na zadawane często pytanie, czy do stanu wojennego musiało dojść, jest tylko jedna odpowiedź. Skoro doszło, to znaczy, że musiało. Nie myślmy, że jeżeli coś się wydarzy, to się musiało wydarzyć. Kartka wyborcza, aktywność, głos, krytyka cały czas w naszych rękach.
Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był pan profesor Andrzej Rychard, socjolog, profesor nauk z Polskiej Akademii Nauk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A ja nazywam się Wojciech Mulik, oglądali Państwo Rozmowę Gońca. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia.